Cześć ludzie kochani, cześć, cześć. Chciałem pokrótce opowiedzieć historię swojego kalectwa. To było tak. <clears throat> Miałem wypadek samochodowy dwadzieścia jeden lat temu. Jechałem jako pasażer. Przyjechała pierwsza karetka na, do wypadku. Lekarz stwierdził zgon. Pojechali sobie. Ktoś zauważył, że poruszyłem się. Zawołali drugą karetkę. Przyjechała druga karetka i zawieźli mnie do szpitala. Do jednego nie przyjęli, bo zwłok nie przyjmują. Do drugiego nie przyjęli, bo sprzętu nie mieli. Do trzeciego nie przyjęli, bo w agonii byłem. A w czwartym szpitalu uratował mnie właściwie przypadek. Lekarka schodziła z dyżuru. Wypadek był o drugiej w nocy, a do szpitala tego czwartego mi zawieźli o siódmej rano. I to było tak. <clears throat> Lekarka schodziła z dyżuru i zobaczyła na karcie moje nazwisko. Po twarzy nie mogła poznać, bo miałem zmasakrowaną głowę, no, prawie zmiażdżoną. Zobaczyła nazwisko i mówi, przecież ten człowiek jest z pogotowia, on jest pracownikiem pogotowia ratunkowego. Bierzcie go, zobaczymy, co się z nim da zrobić. I tak mi zrobili trepanację, jeszcze jakieś Bóg wie czego czaszki i mam e, porażony przymuczek, czyli e, paraliż lewostronny, niedowład. I tak się rehabilitowałem w miarę możliwości. Aha, dwa lata leżałem w ogóle e, bez ruchu. E, sparaliżowany. Później sam, sam zacząłem jakoś się poruszać. Rehabilitacja jedna, druga, trzecia. Uczyłem się chodzić, mówić, pisać. I tak pomału jakoś to dochodziło do ładu. Teraz mam sprawną, w miarę sprawną jedną rękę. Druga jest, ale tylko niby jest. Ona tak w niczym mi nie pomaga. Staram się kręcić filmy i pokazywać ludziom, żeby się nie załamać, tylko tą jedną ręką coś robić. Pokazałem na poprzednich filmikach, że jedną ręką, na przykład prawą ręką w prawej ręce jak obcinać sobie paznokcie.
Czy jak jedną ręką zakraplać oczy. I tam jak jedną ręką obsługiwać komputer. I jeszcze, jeszcze inne tam kawałeczki filmów. Czy mierzyć ciśnienie jak można. Teraz siedzę przy komputerze i właściwie to nie jestem taki całkiem do niczego, bo staram się pomagać, szukać ludzi zaginionych i mam w tym jakieś sukcesy. Dostałem zawsze jakieś podziękowania od ludzi, że się tam znaleźli, czy z Itaki, czy z Biura Ludzi Zaginionych. I tak to mniej więcej wygląda. A teraz ludziom właśnie chcę pokazać, co robić jedną ręką, jak z tym można żyć. Wiadomo, że ani chodzę, ledwo chodzę, większość czasu spędzam na wózku i przy komputerze. A spacery to są takie dwadzieścia metrów od domu i to jak zejdę z piętra na, na dół i uda mi się kawałek tam przejść. Tak poza tym to e, pomaga, przede wszystkim pomaga moja osiemdziesięcioośmioletnia mama i sąsiedzi robią nam podstawowe zakupy. Czy załatwiają sprawy na poczcie, czy u lekarza, w urzędach. I tak to mniej więcej wygląda życie niepełnosprawnego. Bez pomocy i mamy, i sąsiadów, i rodziny nie mieliśmy nic. To znaczy nie mieliśmy, nie, nie bylibyśmy w stanie nic załatwić. Dostałem od siostrzeńca piękny aparat z kamerką i dlatego nagrywam filmy i pokazuję ludziom, jak sobie radzić. Także wszystkim życzę powodzenia, samozaparcia i starać się cokolwiek robić, ale starać się. Są sanatoria, oczywiście, że są, ale po pierwsze trudno się dostać, po drugie kosztują, a po trzecie w sanatorium to miałem taki przypadek. Poprosiłem jedną panią, to była salowa czy pielęgniarka, już nie pamiętam, czy pomogła mi obrać pomarańcza. Miałem ochotę. To mi powiedziała, że ona nie jest od tego, żeby obierać pacjentom pomarańcze. I nauczyłem się jedną ręką obierać sobie pomarańcza, o, pomarańcza. I tak samo było z obcinaniem paznokci. Kogoś poprosiłem, żeby mi obciął paznokci, bo mi bardzo szybko rosną. Się drapałem. Rozdrapywałem do krwi. To powiedziała, że nie jest tu od obcinania paznokci. paznokci. Też się nauczyłem. Kupiłem gilotynkę, na jednym z filmów jest właśnie pokazane, jak sobie obcinać paznokcie.
Tą samą ręką od tej samej ręki. Filmów jest tam chyba siedem czy sześć, już nie pamiętam. Zawsze można coś obejrzeć. Jakby, jakbym coś mógł jeszcze pokazywać, bardzo chętnie pomogę. Co innego jeszcze sprzętu pokazałem, jaki, jaki jest dob-, dobry dla jednorękiego niepełnosprawnego, że tylko wcisnąć guzik, sam odmierza, gotuje wodę. I to by było właściwie na tyle. Także życzę powodzenia, zdrowia i samozaparcia, przede wszystkim samozaparcia i wiary w siebie. A wiara czyni cuda. To by było na tyle. Powodzenia. Cześć.